Historia Piły. Pierwsze wzmianki o Pile pochodzą z połowy piętnastego wieku i wymieniają ją jako miasto i parafię. Wśród domniemanych ojców naszej miejskości są Władysław Jagiełło oraz jego synowie Władysław trzeci Warneńczyk i Kazimierz czwarty Jagiellończyk. W marcu tysiąc pięćset trzynastego roku król Zygmunt Stary wydaje przywilej lokacyjny potwierdzający prawa miejskie. Na pamiątkę tego wydarzenia czwartego marca ustanowiono świętem naszego miasta. W roku tysiąc sześćset dziewiątym Piła została darowana królowej Konstancji Habsburżance przez jej małżonka, króla Zygmunta trzeciego Wazę. Gdy nasz gród zgorzał w pożarze w tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku, to właśnie ona udzieliła mieszkańcom największej pomocy. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku przyszedł na świat najznamienitszy pilanin Stanisław Staszic, współtwórca Konstytucji trzeciego maja, jeden z największych umysłów swojej epoki. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku następuje pierwszy rozbiór Polski i Piła trafia pod panowanie pruskie. Odtąd aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku będzie się nazywała Schneidemühl. Miasto cały czas się rozwija. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku w trzystu trzydziestu sześciu domach zamieszkuje około trzech tysięcy mieszkańców. Niestety siódmego lipca tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku kolejny wielki pożar niszczy około dwieście domów. Jest rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty pierwszy. Do naszego miasta dociera linia kolejowa Królewskiej Kolei Wschodniej łącząca Berlin z Królewcem. W latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden do tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery wzniesiono dworzec kolejowy, który stoi po dziś dzień. Koniec dziewiętnastego i początek dwudziestego wieku to dynamiczny rozwój miasta. Powstaje wiele nowych zakładów i fabryk. Piła była spokojnym i zamożnym miastem. Niestety wybuch pierwszej wojny światowej to zmienił. Wielu Pilan poległo w walkach, a od tysiąc dziewięćset szesnastego roku mieszkańcy odczuwali skutki głodu, który zbierał duże żniwo, szczególnie wśród najmłodszych. dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wybucha Powstanie Wielkopolskie. Ksiądz Zygmunt Dykiert, Teofil Drozdowski, Józef Budnowski, Aleksander Banach i inni Polacy starają się za pomocą Pilskiej Rady Ludowej spowodować przyłączenie Piły do odradzającej się Polski.
Niestety na mocy traktatu wersalskiego miasto zostaje w granicach Niemiec, a wspomniani działacze muszą opuścić Schneidemühl. Czas drugiej wojny światowej to paradoksalnie spokojny czas dla miasta. Jednak przełom stycznia i lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zakończył się dla Schneidemühl czymś, co później nazwano godziną zero. Zagładzie ulega prawie cała zabudowa centrum, a mieszkańcy musieli w panice opuścić swoje domy. Z prawie pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców pozostało mniej niż dziesięć procent. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku sytuacja w Pile jest fatalna. Brak żywności, pracy, krytyczny stan bezpieczeństwa, morderstwa, rozboje to codzienność. Ludzie nie chcą się tu osiedlać. Mieszkańcy giną pod gruzami walących się ścian lub od niewypałów i min. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku powstają pierwsze władze miasta. Pierwszy prezydent Franciszek Toboła ma tytaniczną pracę do wykonania. Trzeba ludzi nakarmić, odbudować miasto, ukrócić bezprawie. Ludności przybywa. Początkowo przybysze osiedlają się w opuszczonych po niemieckich budynkach, próbują odbudować co możliwe. Zmienia się oblicze miasta, zapełniają się puste miejsca po zniszczonych w czasie wojny budynkach. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym zostaje ukończona w Pile budowa pierwszego dziesięciopiętrowego wieżowca. Dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, liczba mieszkańców wynosi już prawie czterdzieści dziewięć tysięcy, a miasto zostaje stolicą województwa. Nowe władze budują kolejne wieżowce, powstaje nowy wiadukt, a przede wszystkim powstają nowe ciągi komunikacyjne jak trasa złotowska, trasa poznańska. Dziś wspólnie z Wami świętujemy pięćset jedenastą rocznicę nadania praw miejskich Pile. Dziękujemy, że jesteście z nami.